Który by się tak dostosowywał i tak mocno.
Bardzo dobry sygnał. Kalle Keituri, ostatni z Finów, najwyżej po pierwszej serii 10.
Dobry skok.
Powyżej 130 metrów. Ale do tych najlepszych 141 Koflera, 140,5 Jakobsena. Sporo metrów, 130 dokładnie skoczył Kalle Keituri.
No ale widać, mają to wypracowane i potrafią z tym skakać.
Ale inne szkoły teraz jednak wprowadziły sporo zmian.
Prowadziły. No te zmiany są konieczne, bo to sport idzie do przodu.
Austriacy zwłaszcza. To było wymuszone też sprzętem właśnie. Kiedyś tymi szerokimi kostiumami Michael Neumayer, a później Pascal Bodmer. To był taki skok porównywalny do Kalle Keituri.
Przyzwoite
No i patrzmy na tego niedawnego juniora. Naprawdę dla mnie on jest takim teraz pierwszym zaskoczeniem tego sezonu. Pascal Bodmer. Pierwszy skok 133 metry.
wyjście dobre z progu na pewno. To będzie daleko.
O, brawo! I to może być sensacja.
Bardzo dobry skok.
Werner Schuster zbiera zasłużone gratulacje.
Dobrze, widać od razu z progu, jak on wyjdzie z tego progu dynamicznie, wyczeka na narty i później ta jego parabola jest zdecydowanie wyższa.
Nowy lider, 141 metrów i znakomite noty po 18,5, 19. Naprawdę to jest objawienie tych pierwszych treningów tego sezonu oficjalnych i pierwszy szósty Aman, a już spadł dalej na 13. pozycję Schlierenzauer, a teraz Daiki Ito. Jeżeli jest pod narty, to i on może daleko skoczyć.
Ale troszkę zepsuł.
Zepsuł.
Zepsuł. Jest pod narty zdecydowanie. Było to widać, że gdyby tam nie było w tej drugiej fazie, raczej by tego nie odleciałby tak daleko, bo mimo tego błędu, który nie, że są silni.
Robert Kranjec.
No on miał wspaniały sezon letni, także idzie za ciosem na pewno.
Był tu już zwycięzcą, ale
Ale bardzo nieudany skok z pewnością Roberta i z tego nie będzie zadowolony. Przegrał w Klingenthal, gdzie Gregor był naprawdę bardzo mocny.
Shohei Tochimoto.
Widać, że teraz zaczyna się troszkę wiaterek pod narty, ale czasem to przeszkadza również przy wyjściu z progu, także trzeba poczekać na skok. Ale dobry skok.
A obstawiam, że może to wygrać.
Ja myślę, że jeśli mu wyjdzie skok, to Choć dosyć długo go trzymią na belce, prawdopodobnie ma za dobrze.
Za dobrze, ale on potrafi w takich warunkach.
Patrząc na chorągiewkę i na ten balon, który jest na progu, ma bardzo dobrze.
No dobrze, ale tam jest już światło, czy nie ma? Teraz widać, że zaczyna się robić lepiej, teraz gorzej. No, zobaczymy. Potrafi w każdych warunkach Loitzl sobie radzić, to jest
Dobry skok. Wydaje mi się, że dobry.
świetnie. Biodra poszły do przodu, ale nie, będzie brakowało paru metrów.
Jak skoki w którym kierunku idą, że te różnice są tak niewielkie.
Austriacy dzisiaj nie wygrają, mają jeszcze podwójną szansę Norwegowie. Johan Remen, Evensen, później Uhrmann, Rumoren.
I podwójną Niemcy.
Tak.
<laughs> Troszkę spóźnił, wydaje mi się.
I to jest
Zabrakło w drugiej fazie później.
za krótko, w granicach 130 metrów.
Te kadry w każdej chwili mogą zmienić tych, którzy są niedysponowani w kadrze A.
Ile musi skoczyć teraz Michael Uhrmann, żeby wygrać ze swoim młodziutkim kolegą Pascalem Bodmerem.
Pewnie ze 139. Dobry skok. Dobry skok.
Wysoko, wysoko. No, później spadł, spadł, ale będzie i tak.
No. Wydaje mi się, że może na progu jest tam teraz dobrze, ale w drugiej fazie jednak tego powietrza nie ma takiego.
6 metrów przewagi Bodmera. Wydaje mi się, że Uhrmann nie powinien go wyprzedzić, ale poczekajmy, bo
No ale jest już pierwsza sensacja. Na pewno Bodmer stanie na podium.
sensacja, Bodmer będzie na podium. Junior, który się tak mocno od razu w czołówce usytuował. Bodmer tracił do niego 13,2 punktu, zatem on musi skoczyć 134, 5 metrów. Stać go na to, żeby wygrać.
Na pewno go stać. Ale stać go również na to, żeby zepsuć całkowicie.
Nie, niech skacze.
Nie, powinien być bardzo daleki skok.
Jest! A więc Bjørn Einar Romøren po rocznej przerwie znowu stanie na podium.
Na pewno wygrał.
Bjørn Einar Romøren 139, na drugim miejscu sensacja. Pascal Bodmer, 19-latek niemiecki i na miejscu trzecim Wolfgang Loitzl, później kolejne miejsce Uhrmann, Jakobsen, Tochimoto, Kofler, Evensen. Ciekawy, dobry konkurs. Nie masz takiego poczucia, że chciałeś tu być, zamiast siedzieć na stanowisku komentatorskim?
No od samego początku przychodząc tutaj, to nie tylko miałem wielkiego stresa, ale również takie zniesmaczenie, że nie ma mnie tam na rozbiegu, że chciałbym porywalizować i powalczyć o podium, bo no, moje skoki dawały wielką nadzieję mi, nie tylko mi, również i trenerom, że jestem w stanie walczyć tam o to podium.